Witajcie kochani, kolejna Energy Boost Środa. Wita Was Marzena Śmigielska. Myślisz o sobie i zadajesz sobie pytanie, hmm, czy ja jestem inteligentny? Oczywiście można zrobić odpowiednie testy, ale dziś opowiem Ci o pewnych dziesięciu nawykach, które często uznawane są za negatywne, ale paradoksalnie mogą być związane z wysoką inteligencją. Od dawna bowiem wiadomo, że geniusze nie są wzorami cnót i zalet, a w życiu codziennym nie do końca akceptują powszechnie uznawane normy społeczne. Sprawdź, ile z tych negatywnych cech masz Ty, a dowiesz się, czy jesteś inteligentny. Po pierwsze, prokrastynacja, czyli odkładanie wszystkiego na później. Osoby inteligentne często analizują różne aspekty zadania i mogą czekać na idealny moment, aby to zadanie wykonać, co może być odbierane jako prokrastynacja. Mogą też wymyślać bardziej efektywne metody realizacji tego zadania, a to wymaga dodatkowego czasu. Po drugie, przeklinanie. Badania przeprowadzone przez psychologów z Marist College wykazały, że osoby, które potrafią przeklinać, mają tendencję do posiadania bogatego słownictwa ogólnego. Skłonność do przeklinania powiązana jest bowiem z uczciwością i kreatywnością. Często wybieramy mocne słowa, gdy chcemy wyrazić swoje emocje, a wówczas aktywizujemy prawą półkulę mózgową uznaną za mózg kreatywny. Po trzecie, nocne marki. Badania sugerują, że osoby z wyższym I Q częściej pracują i myślą produktywnie w nocy. Nocny tryb życia może być wynikiem większej kreatywności i aktywności umysłowej wieczorem. Po czwarte, inteligentni przesypiają pół dnia. Nie tylko w filmach geniusze siedzą do późna w nocy, próbując rozwikłać jakąś zagadkę. W życiu też tak jest, więc potem trzeba to jakoś odespać. Nim uznasz kogoś za lenia, który nie wstaje przed południem, najpierw spraw-, sprawdź, do której pracował w nocy. Po piąte, nałogowe spóźnianie. Spóźnialscy niekoniecznie z premedytacją rozczarowują innych. Bywa, że po prostu biorą na siebie za dużo, są wielozadaniowi, a potem ten ogrom ich przerasta. Według Diany Delonzor, autorki książki Nigdy się nie spóźnij, spóźnianie bierze się z nadmiernego optymizmu i oderwania od rzeczywistości. Inteligentni spóźnialscy naprawdę wierzą, że zdążą, jeśli się postarają i czasem po prostu im to nie wychodzi. Po szóste, nieporządek i bałagan. Niektóre badania sugerują, że osoby z wysoką inteligencją funkcjonują lepiej w kreatywnym bałaganie. Bałagan może też sprzyjać myśleniu i innowacyjności, ale nie myl twórczego chaosu z brudem, choć brud też nie jest obcy wybitnie inteligentnym jednostkom.
Bowiem gdy pochłania ich jakiś projekt, zapominają o Bożym świecie, o wyniesieniu śmieci czy o umyciu podłogi. Po siódme, perfekcjonizm. Oczywiście nie w kwestii porządków. Inteligentne osoby często stawiają sobie wysokie wymagania i dążą do doskonałości. Może to właśnie prowadzić do nadmiernej samokrytyki i frustracji, ale również do wybitnych osiągnięć. Po ósme, krytycyzm. Inteligentne osoby często mają skłonność do analizowania danych i szukania logicznych błędów, co prowadzi do kwestionowania informacji i opinii. Nie akceptują informacji bez dowodów, co może być odbierane jako zbytni krytycyzm. Po dziewiąte, kłótliwość i asertywność. Inteligentne osoby często mają mocne, dobrze uzasadnione poglądy i nie boją się ich bronić. To może prowadzić do konfliktów, ale także do głębszych i bardziej konstruktywnych dyskusji. Po dziesiąte, niecierpliwość. Inteligentne osoby mogą szybko rozumieć rzeczy i frustrować się, gdy inni nie nadążają za nimi. To może prowadzić do niecierpliwości, ale również do efektywności i szybszego rozwiązywania problemów. A na koniec ciekawostka, której nie umieją wyjaśnić badacze, ale okazuje się, że osoby, które żują gumę, wypadają w testach na inteligencję lepiej. Żucie gumy bowiem uspokaja, poprawia nastrój i pomaga zapanować nad stresem. A teraz zastanów się i policz, ile odnajdujesz w sobie tych negatywnych nawyków. I jak wypadasz? A jak myślisz, ile na dziesięć negatywnych nawyków mam ja? Zastanów się i odpowiedź podaj w komentarzu. Za dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam na kolejną Energy Boost Środę.